Cześć dziewczyny, witam Was w ten piękny, słoneczny, jesienny dzień i przychodzę dzisiaj do Was z masażem Kobido. Chciałam, żebyście po prostu zobaczyły, jak ten masaż wygląda i też no, skorzystały jak najbardziej dla siebie, ponieważ są naprawdę bardzo fajne efekty. Jeżeli stosujemy ten masaż regularnie, jeżeli stosujemy go przynajmniej co drugi, co trzeci dzień, naprawdę fajne, gwarantuję, że są efekty. Dlatego chciałam Wam po prostu przekazać, podzielić się z Wami odnośnie tego masażu, ruchów, jakie wykonujemy. W tytule jest ekstremalnie mocny masaż, dlatego jest, że jest wykonywany może szybciej niż tradycyjnie, troszeczkę mocniej, troszeczkę głębiej stymulowane są nasze mięśnia, dlatego jest taka nazwa ekstremalnie i naprawdę przynosi bardzo, bardzo fajne efekty. Wypróbowałam już wiele różnych masaży z racji tego, że jestem fizjoterapeutą, ci, którzy wiedzą, to wiedzą po prostu. Natomiast y, <clears throat> jestem naprawdę zachwycona, tylko trzeba regularnie. Y, może na, na wstępie troszeczkę powiem, że masaż covidowy, Kobido wywodzi się z Japonii. Był zarezerwowany kiedyś tylko i wyłącznie dla rodziny cesarskiej, także dla ludu <laughs> dopiero później y, wypłynął. Natomiast <clears throat> dzisiaj jest już no, powszechnie znany i na pewno dużo z Was spotkało się z nim na przestrzeni kilku lat. Na pewno też widziałyście jakieś filmiki, gdzie są takimi kolorowymi taśmami podklejane mięśnia, przyczepy końcowe, początkowe mięśnie, żeby trochę podtrzymać ten efekt. Aczkolwiek ja dzisiaj pokażę bez tego naklejania taśm. Uważam, że te taśmy nie są tak aż bardzo skuteczne. Najważniejsze w tym masażu to jest regularność, żeby wykonywać właśnie, tak mówię, co drugi dzień, co trzeci dzień. Nawet jeżeli będziesz wykonywać codziennie, to będzie bardzo fajnie. Natomiast, no wiadomo, nie zawsze się chce, nie zawsze mamy do tego wenę, czas i tak dalej. Więc tak, nie przedłużając, zaczynam od tego, że ja ten masaż wykon... A, jeszcze wspomnę, że na koniec naszego filmu ja pokażę Wam masaż bańką chińską, tylko w bonusie. Ten masaż bańką chińską jest też bardzo fajny, taki liftingujący na kurze łapki, na tutaj zmarszczki poprzeczne, na lwią, ogólnie bardzo odżywiający. Bańka chińska też jest bardzo znana i fajna, fajne ma efekty. Oczywiście, jak zawsze, regularność. Także tak, zawsze pamiętajcie dziewczyny, wykonujemy wszelkie masaże na jakiś poślizg musimy mieć, więc na pewno macie jakieś sprawdzone kremy, oliwki. Ja mam swoją tutaj taką ulubioną oliwkę, która nie zawiera ani wosków, ani parabenów. Jest naprawdę bardzo fajnym preparatem, tak jak dla mnie, ponieważ po woskach powstają u mnie różne Krostki czasami się po prostu pory zapychają. No i tak jest, jak jest nieciekawie na, na twarzy później. Każda z Was ma na pewno jakiś fajny, wypróbowany albo jakiś mocno tłusty krem, chociaż też nie bardzo jest wskazany, ale najlepsze to jest właśnie oliwka do takiego masażu. Dobrze, więc sobie rozprowadzamy tą oliweczkę ładnie na buzi. Delikatnie. Nie musi być tego bardzo dużo, troszeczkę, żeby tylko po prostu był poślizg. O. Robimy taką jakby na początku taką jakby rozgrzewkę przed, ćwicze-, przed ćwiczeniami, czyli tak sobie tą skórę troszeczkę tak delikatnie oklepujemy, rozciągamy troszeczkę, tam po prostu pod skórą rozruszamy troszeczkę limfę, żeby skóra nasza szoku <laughs> nie zaznała od razu. O, o. Dobra. Teraz tak. Ja zaczynam od takich wolniejszych ruchów na początku. Właśnie dlatego, żeby skóra przyzwyczaiła się do tych późniejszych, mocniejszych. Zaczynam od żuchwy. Żuchwa, podbródek. Pamiętajcie, żeby wykonywać te ruchy w górę. To są ruchy takie liftingujące dla twarzy. I od środka do strony zewnętrznej. No i teraz zaczynamy coraz intensywniej masować, zwłaszcza tutaj te newralgiczne miejsca, tutaj tak jak ja mam, o, teraz widać chomiczki pojawiające się, więc musimy to tak, te, które z Was już mają takie cery skóry bardziej dojrzałe, po prostu jeżeli mamy takie chomiki, to musimy sobie to bardziej te miejsce rozmasowywać. O. Czyli taki jest posuwisty, ciągnący ruch w górę. W górę, żeby właśnie... Można i na dwie ręce, można też jedną ręką. Mnie jest na przykład wygodniej robić to, te wszystkie ruchy wykonywać jedną rączką, jeżeli są takie szybkie. Bo wtedy nie musimy martwić się <laughs> synchronizacją na dwie ręce. O, wystarczy tak. I tak przynajmniej pięć sekund na jedną stronę, na jeden ruch. Teraz tak rozciągamy od środka w stronę uszu, w stronę tutaj węzłów chłonnych, podżuchwowych, tak żeby tą naszą limfę o, przeczyścić, rozciągnąć, przeciągnąć. Przeczyścić to może złe wyrażenie. O, widzicie?
Wykonuję dość intensywnie. Nawet mogą pojawić się zakwasy. I zakwasy, powiem Wam, to jest właśnie taka oznaka, że prawidłowo było wykonywane z odpowiednią intensywnością. Oczywiście po pierwszych paru razach, po pierwszych paru masażach to możemy mieć, a później się też skóra przyzwyczaja, już mięśnie są bardziej odporne. O. I teraz już tutaj się przesuwamy w stronę, o, coś tutaj mi, jakiś czarny pyłek. I tutaj przesuwamy się w stronę polików. O. I pod policzkami. Jak się uśmiechniecie, to wtedy bardziej widać, gdzie tutaj pod policzkami masować. O. No i oczywiście zwiększamy intensywność ruchu. Dla osób, które mają chore, zatkane zatoki, też jest to bardzo fajny masaż. Ja ostatnio właśnie troszeczkę mam problem z zatokami, dlatego bardzo fajnie. Na pewno będę chciała Wam jeszcze pokazać bardzo fajny sposób na taką domową inhalację, parówkę, też razem z masażem odpykającym takim zatoki. Można go robić przy użyciu bańki chin, chińskiej bańki, <laughs> ale niekoniecznie. O, ja oczywiście tutaj Wam pokazuję w bardzo dużym skrócie ten masaż. To są takie najbardziej skuteczne ruchy, szybkie, skuteczne ruchy. O. I tutaj jak ciągniemy, to ciągniemy w stronę skroni, tu rozmasujemy, to tak pokażę bardziej powoli. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak. No i czółko. Czółko też oczywiście. Tu możemy jeszcze takie rolowania sobie wykonać. O. Naprawdę to jest bardzo fajny taki masaż liftingujący. Na pewno będziecie widziały efekty, tylko musi być wykonywany bardzo systematycznie. Ja największe efekty widzę oczywiście tutaj po owalu. Masując ten owal, tutaj tą żuchwę, widzę, że jednak na te chomiczki bardzo fajnie to wpływa. Można powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolona. O, zobaczcie. Tak. I druga strona.
No oczywiście na koniec też się staramy, żeby wyciszyć tą skórę, więc też robimy takie ruchy. No już później to wiadomo, te ruchy wykonujemy od środka na zewnątrz. Więc czy sobie robimy tak, czy robimy tak, czy robimy tak. Wszystko ciągniemy tak jakby tutaj do węzłów chłonnych. Oczywiście robimy to znacznie dłużej, według własnych y, odczuć intensywności tego masażu. O. No i na wyciszenie już, jeżeli mamy skończony taki masaż, to też tak sobie tą skórkę wyciszamy, uspokajamy. Tak się staramy, żeby przynajmniej dziesięć minut trwał taki masaż. Tak naprawdę to jest niedużo, <laughs> tylko kwestia mobilizacji i będzie fajnie wykonanie. Dobra. Teraz ja sobie troszeczkę dołożę jeszcze tutaj tego oleju. Oliwki brzmi lepiej. O, bo chcę Wam pokazać właśnie na koniec ten masaż bańsko-chińską, który jest bardzo fajny. Tak, ja tutaj miałam taki zestaw kupiony w Douglasie. Tutaj są różnej wielkości te banieczki. Ta bańka to jest bardziej do ciała. Tutaj te motylki jak są, czy tam skrzydełka anioła różnie nazywane. Można też nią i oczywiście tutaj i uda. Natomiast ta bańka jest już tutaj stricte do twarzy, bo jest kształtem i wielkością odpowiednio mniejsza. Ta jest, najbardziej nadaje się pod oczki, można też czoło, natomiast tutaj dla owalu jest troszeczkę za mała. Także ja będę korzystała z tych dwóch banieczek. I teraz tak, oczywiście ja tutaj już mam odkażone, umyte, bo już sobie używałam, sprawdzałam przez jakiś czas, więc Wy sobie oczywiście musicie w domku to umyć mydełkiem. Można odkazić, jeżeli ktoś ma w sprayu. No i będzie gotowa do użytku. A więc tak, od czego zaczynamy taki masaż? Też dobrze sobie jest tak, taką oliwkę jak sobie wklepujemy w twarz, to troszeczkę tak ją właśnie dosłownie wklepujemy, żeby troszeczkę było pobudzenia już tej skóry przed zabiegiem. Żeby nie zaznała szoku, że od razu zassanie i O. I teraz tak, zasysamy powietrze, przykładamy, tu możemy sobie przytrzymać, przykładamy, o, i ciągniemy. Tutaj akurat po tym owalu i też do uszu, to, bo tutaj się mieszczą węzły chłonne pod uszkami. O. I tak, no mniej więcej po pięć takich przejść na jedną stronę, pięć na drugą stronę. O. I w ten sposób przesuwamy się tak pomalutku, pomalutku, coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. Tutaj też fajnie jest tak właśnie, o tutaj pod policzkami sobie zrobić. O, tu pod policzkami sobie fajnie zrobić też tak, wymodelować jak gdyby. Oczywiście, tak jak mówię, regularność tutaj jest najbardziej najważniejsza. Dobra, i teraz tak. Pokażę Wam teraz jeszcze pod oczkami. To też pokazuję oczywiście w wielkim skrócie, dlatego gdyż postaram się jeszcze nagrać taki oddzielny filmik właśnie odnośnie samego masażu bańką chińską. I teraz tutaj oczki też, żeby skóry nie naciągać. Musi być dobrze poślizg dobry zrobiony. O, i ciągniemy sobie, o tak, od środka do zewnętrznej strony. To taki jeden ruch. Także możemy taki ruch, o, cicho przyjacielu. Mój przyjaciel się odezwał. Taki może być ruch. Cicho, Lisku, nie wolno. Daj mi dokończyć. Można jakieś esy, floresy. Wydało się, <laughs> że jest tutaj mój, moja sunia ze mną, mój przyjaciel. Pomaga kręcić. Filmiki dla Was. Widzicie? Od razu jak po tych masażach fajnie nam krążenie się pobudza. Skóra tak się delikatnie nam różowi.
O, też można takie krótkie ruchy, że tylko troszeczkę zasysamy i puszczamy, zasysamy i puszczamy. Także takie ruchy też jak najbardziej. Nie za mocno, bo skóra pod oczami jest naprawdę cienka, bardzo wrażliwa, więc takie po prostu z wielkim wyczuciem i z delikatnością mają tu być ruchy. No i teraz to możemy sobie przejść na lwią zmarszczkę. I też ją tak możemy. I tak, i w poprzek, i pionowo, i poziomo, i jak tylko. O, słyszycie, jak to, jak się zaciąga. O. No i teraz tutaj zmarszczki poziome. O, tak samo. Nawet jeśli tych zmarszczek nie ma, to warto sobie to czółko przemasować troszkę. Skóra po takim zabiegu naprawdę bardzo fajnie chłonie inne produkty, więc jakieś bogatsze kremy, dlatego że pod, wydziela się ciepło i rozszerza podczas masażu i rozszerzają nam się pory, które właśnie chłoną później wszystkie preparaty fajnie. Z tym, że przed nałożeniem jakiegoś preparatu dobrze jest też jeszcze na przykład stonizować jakimś tonikiem, żeby właśnie nie było za dużo tych preparatów, żeby ta oliwka nie zatykała nam jak gdyby tych porów. Wtedy też, zwłaszcza dla osób, które mają skłonności do krostek, to lepiej sobie właśnie stonizować, przetrzeć tą skórę i kłaść jakiś właśnie swój ulubiony kremik, czy też jakiś specjalny, bogatszy kremik zakupiony w tym celu po zabiegach. Mamy teraz duży wybór, także naprawdę każda na pewno ma coś takiego ulubionego w swojej kosmetyczce. Kochane, na dzisiaj to będzie wszystko. Następny masaż to postaram się pokazać Wam masaż kamieniem gua sha, bo to też jest masaż, który ostatnio robi furorę. W ogóle te kamienie, jak wcześniej nie były za bardzo znane, tak już od jakiegoś roku ceny poszybowały w górę, czy w Rossmannie, czy w, czy tam gdziekolwiek, w Douglasie, czy w Hebe. Naprawdę ceny są coraz wyższe, dlatego że tak się zrobiło wielkie boom na, na, ten, na te kamienie. Także pokażę Wam, jakich błędów unikać, jakich kamieni, gdzie nie opłaca się kupować. No oczywiście cały ten masaż, technika tego masażu. No a dzisiaj mam nadzieję, że Wam się też ten masaż Kobido podobał. Tylko zaznaczam, to był wykonywany w skrócie i yy, no taki masaż przynajmniej dziesięć minut powinien trwać. Tylko ja, żeby Was tutaj już nie zanudzać, pokazywałam konkretnie ruchy, z którymi najbardziej służą, które najbardziej służą tu na podniesienie owalu.
I kochane, <laughs> jeżeli podobał Wam się ten filmik, jeżeli wyniosłyście coś dla siebie z tego <laughs> i chcecie oglądać jeszcze, to bardzo proszę Was o subskrypcję i to będzie też taka motywacja dla mnie, żeby kręcić następne, pokazywać Wam następne filmiki, fajne rzeczy, które naprawdę są skuteczne. Naprawdę małym kosztem, a możemy bardzo fajnie zrewitalizować swoją skórę, yy, możemy poprawić jakość tej skóry. Także do wszelkich pytań też zapraszam Pani, żebyście pisały pod filmikiem, co chcecie wiedzieć, dokładniejsze może jakieś coś więcej szczegółów. Także proszę pisać, ja odpowiem na pewno każdej. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!